Drogi rodzicu, nazywam się Katarzyna Romanowska, ja od dwunastu lat prowadzę szkołę językową. Drugi rok już jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim i jeśli szukasz szkoły językowej dla swojego dziecka, szkoły, w której twoje dziecko będzie brało udział w bardzo kreatywnych zajęciach z użyciem najnowszych materiałów, z użyciem technologii, to właśnie te lekcje są dla twojego dziecka. Jeśli szukasz dla swojego dziecka szkoły, dzięki której będzie bardzo efektywnie uczyło się angielskiego, przez co jeszcze dodatkowo będzie układało całe zdania, nie tylko uczyło się pojedynczych wyrazów, co jest bardzo istotne, ponieważ e, zobacz, jak przywiozłeś swoje dziecko do domu, to też do niego nie mówiłeś w języku polskim od razu samymi wyrazami, lecz e, absolutnie e, całymi zdaniami i my też to robimy. E, chciałabym Ci powiedzieć też, że dodatkowo plusem jest to, że jesteśmy w samym centrum miasta, w budynku Rolnik i zapewniamy Twojemu dziecku bardzo wyjątkowe zajęcia. I szczerze mówiąc, nasze dzieci na zajęcia czekają. Co dodatkowo zrobiliśmy? Dlaczego się wyróżniamy? Dlatego, że absolutnie zajęcia są bardzo kreatywnie i dynamicznie prowadzone. Stawiamy na naukę pełnych zdań, tak jak Ci powiedziałam, ale z użyciem też fantastycznych materiałów, dzięki czemu oprócz tego, że dziecko uczy się języka, zdobędzie dodatkową wiedzę o świecie. Dodatkowo e, chciałabym powiedzieć, że zawsze staramy się, by na lekcji dzieci wchłonęły maksymalną ilość wiedzy, bo bez względu na to, gdzie nie chodzą na zajęcia, to zawsze ten kontakt z językiem na naszych zajęciach jest bardzo, bardzo ważny. Dlatego zapewniamy dodatkowo jeszcze, żeby te efekty były wyjątkowe, żeby były bardzo dobre, zapewniamy też naj-, salę wyposażoną na najwyższym poziomie, gdzie są ekrany interaktywne, gdzie są gry, materiały, wszystko po to, żeby naszym dzieciom na lekcjach nic, niczego nie zabrakło. Dlatego zapraszam Cię do Akademii Diamond w Gorzowie Wielkopolskim. Trwają już zapisy na nowy rok szkolny, dlatego serdecznie zapraszam, bo liczba miejsc